Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, 5 września i posłuchajcie fragmentu z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, niechaj się nikt nie łudzi. Jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupi, by posiadł mądrość. Mądrość bowiem tego świata jest głupstwem u Boga. Zresztą jest napisane: On udaremnia zamysły przebiegłych, lub także: wie Pan, że próżne są zamysły mędrców. Niech się przeto nie chełpi nikt z powodu ludzi. Wszystko bowiem jest wasze, czy to Paweł, czy Apollos, czy Kefas, czy to świat, czy życie, czy śmierć, czy to rzeczy teraźniejsze, czy przyszłe. Wszystko jest wasze, wy zaś Chrystusa, a Chrystus Boga. Dzisiaj święty Paweł w tym fragmencie mówi o mądrości. I tą prawdziwą mądrość można rozpoznać po tym, że ona jest pokorna. Każda mądrość, każda wiedza, która prowadzi do pychy, że staje się człowiekiem wyniosłym, to nie jest prawdziwa mądrość. Prawdziwa mądrość jest pokorna. Prawdziwa mądrość prowadzi do odkrycia tego, o czym mówi dzisiaj święty Paweł. Ja jestem Chrystusa. Prawdziwa mądrość prowadzi do pokory, do odkrycia, czyj jestem. Że jestem Boga i że wszystko, co mam, jest od Boga. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.